W końcu nadeszły upragnione wakacje. Zanim jednak uczniowie rozpoczęli letni wypoczynek, spotkali się na uroczystym zakończeniu roku szkolnego. I o tym między innymi dziś w programie lokalnym. Anna Więcławska, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś po wiadomościach natomiast pokażemy relację z trzydziestej drugiej sesji Rady Miasta Wąbrzeźno. Serdecznie zapraszam.
Agata Król, witam Państwa. Rozpoczynamy tradycyjnie od informacji z ratusza.
Od dwudziestego piątego czerwca targowisko miejskie funkcjonuje na terenie byłego boiska Malta. Przeniesienie to było konieczne ze względu na remont terenu targu przy ulicy Matejki. Tutejsze targowisko zostanie zmodernizowane w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Remont zgodnie z założeniami ma potrwać do końca bieżącego roku. Handel na tymczasowym targowisku na Malcie odbywać będzie się we wtorki i w piątki w godzinach od szóstej do piętnastej. Z kolei nad Jeziorem Zamkowym na kąpielisku miejskim możemy podziwiać już nowy pomost. Ponad czterdziestometrowy, ustawiony na trzydziestu dwóch palach, drewniany pomost powstał w ramach inwestycji budowy ścieżek rowerowych. Przypomnijmy, w mieście trwa budowa kolejnych szlaków dla jednośladów, która jest współfinansowana ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Dzięki temu projektowi jeszcze w tym roku w Wąbrzeźnie rowerzyści będą mieli do dyspozycji ponad sześć kilometrów ścieżek rowerowych. Dodatkowo w ramach inwestycji poprawi się także infrastruktura nad Jeziorem Frydek od ulicy Chełmińskiej do ulicy Wolności. Projekt zakłada bowiem postawienie tu oświetlenia, ławeczek, stanowisk dla wędkarzy i tarasów widokowych. Pierwszego lipca minął ostateczny termin na wprowadzenie w gminach w całej Polsce nowego systemu gospodarowania odpadami komunalnymi. Nie wszystkie samorządy jednak wywiązały się z tego obowiązku, narzuconego, przypomnijmy, przez ustawę o utrzymaniu czystości i porządku w gminach z dwa tysiące jedenastego roku. W Wąbrzeźnie natomiast nowy system działa od stycznia bieżącego roku i jak przekonują pracownicy Urzędu Miasta, sprawdza się dobrze. Wraz z rozpoczęciem wakacji jednak należy pamiętać o aktualizacji deklaracji śmieciowych, w których gospodarstwa domowe wpisywały liczbę mieszkańców.
Przypominamy mieszkańcom, że deklaracja o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami, którą Złożyliście Państwo do nas, do Wydziału Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej Urzędu Miasta Wąbrzeźno. One nie są składane raz na zawsze. Jeżeli jest zmiana ilości osób w gospodarstwach domowych bądź są nowe podmioty gospodarcze, należy dokonywać zmiany deklaracji. Ta sytuacja w tej chwili w wielu gospodarstwach domowych ulegnie zmianie. Przypominamy w tej chwili, że wracają dzieci ze szkół, ze studiów, więc należy dokonać zmian deklaracji.
Formularze deklaracji można pobrać ze strony internetowej Urzędu Miasta w w w kropka wabrzezno kropka com w zakładce Gospodarka odpadami lub osobiście w ratuszu w pokoju numer trzynaście.
Informacje z powiatu to przede wszystkim debata, która została zorganizowana przez Komendę Powiatową Policji. W ubiegły wtorek w Starostwie Powiatowym w Wąbrzeźnie odbyła się debata społeczna pod hasłem Razem dbajmy o bezpieczeństwo. Inicjatorem tego przedsięwzięcia była Komenda Powiatowa Policji. Skierowano ją do mieszkańców miasta, by wreszcie mogli wypowiedzieć swoje zdanie. W debacie tej uczestniczyli komendant powiatowy policji, młodszy inspektor Marcin Zaleśkiewicz wraz ze swoim zastępcą Krzysztofem Lewandowskim, naczelnik Wydziału Prewencji Ruchu Drogowego podkomisarz Krzysztof Lenartowski, naczelnik Wydziału Kryminalnego komisarz Dariusz Dziura. Obecny był także starosta wąbrzeski, wójtowie gmin, przedstawiciele instytucji rządowych i pozarządowych terenu powiatu.
Zaprezentowaliśmy dzisiaj dane statystyczne. Traktujemy to jako swego rodzaju konsultacje społeczne. Wszystko po to, aby żyło nam się bezpiecznie, aby powiat wąbrzeski był bezpiecznym, przyjaznym miejscem dla każdego obywatela.
Mieszkańcy mieli okazję zadać nurtujące ich pytania, a także poruszyć interesujące zagadnienia. Funkcjonariusze byli gotowi zapisać wszystkie spostrzeżenia i wnioski mieszkańców, aby po przeanalizowaniu podjąć odpowiednie decyzje. W tworzeniu takich wniosków pomogli również zaproszeni przedstawiciele jednostek samorządowych.
Nigdy nie jest tak, że nie można poprawić i pewnie w różnych obszarach można, w oczekiwaniu mieszkańców pewnie tak nawet trzeba czynić. Stąd szeroka reprezentacja osób uczestniczących w dzisiejszej debacie. Zresztą ona miała charakter otwarty, informacja o niej znajdowała się na stronie i była publikowana również w mediach. I mam nadzieję, że ten ciekawy pomysł rzeczywiście osiągnie skutek.
Podczas debaty przedstawiono zebranym dane statystyczne dotyczące wykroczeń, przestępstw, a także zdarzeń drogowych i wielu innych. O skutkach debaty i podjętych w związku z nią decyzjach będziemy Państwa informować.
W piątek uczniowie w całej Polsce rozpoczęli upragnione wakacje. Jednak dla niektórych była to smutna chwila, a mowa o absolwentach, którzy w tym dniu pożegnali swoją ukochaną szkołę.
Niecierpliwością czekacie i pożegnamy się z wami.
W Wąbrzeźnie jako pierwsze swoich absolwentów pożegnało Gimnazjum numer jeden. Na uroczystość zorganizowaną w sali widowiskowej Wąbrzeskiego Domu Kultury w miniony czwartek przybyły tłumy uczniów, ich rodziców, nauczyciele oraz zaproszeni goście. W odświętnych strojach gimnazjaliści z ośmiu klas trzecich jeszcze przed rozpoczęciem uroczystości mówili, kogo będą najmilej wspominać.
Na pewno klasę, wychowawcę, no, nauczycieli, którzy nas uczyli, e, że tak powiem siostrę na pewno bardzo, no, nasza klasa bardzo się po, polubiła z siostrą naszą. No i no klasa, no to jest to, że jednak zżyci byliśmy ze sobą i naprawdę jest ciężko się pożegnać. No będzie, będzie płacz na pewno.
Zanim jednak przyszedł czas pożegnania, wyróżniono najlepszych absolwentów i laureatów konkursów przedmiotowych. Podkreślano najwyższe wyniki uzyskane na egzaminie gimnazjalnym. Stuprocentowy wynik z matematyki uzyskał Jonasz Szczepański, a z języka angielskiego Monika Czerwińska i Iwona Górska. Najwyższą średnią ocen, bo aż pięć siedemdziesiąt sześć, może pochwalić się Wiktor Godlewski. On także wraz z Justyną Kochańską zostali laureatami Nagrody Nernsta. Stypendium Nernsta została wyróżniona Iwona Górska, nagrodą burmistrza Maja Matuszewska, nagrodą dyrektora szkoły Maciej Czarnecki, a nagrodę Rady Pedagogicznej otrzymali Piotr Oskwarek i Jonasz Szczepański. Gimnazjalistom przyznano także szereg nagród za zachowanie, wzorową postawę, wyniki w nauce i w sporcie. A każdy absolwent otrzymał oczywiście z rąk wychowawcy świadectwo ukończenia szkoły, które jest przepustką do dalszej edukacji.
Najważniejsze dla mnie to jest liceum e, ukończyć, bo na przykład nasza szkoła jest bardzo dobrze i nas wykształciła w pewien sposób, żeby dostać się do lepszych szkół.
Podniosła uroczystość rozstania kolejnych absolwentów z Wąbrzeskiego Gimnazjum zakończyła się występem artystycznym uczniów przed wypełnioną po brzegi salą widowiskową Wąbrzeskiego Domu Kultury. A już w piątkowy poranek swoich absolwentów pożegnała Szkoła Podstawowa numer trzy. W sali gimnastycznej placówki zgromadzili się uczniowie z dumnymi rodzicami oraz nauczyciele i zaproszeni goście. Także tu nie zabrakło refleksji nad podsumowaniem lat spędzonych w szkolnej ławie.
Trójce na pewno te sześć lat to będą takie najlepsze lata mojego życia, tak myślę. Bardzo miło tutaj spędziłam czas, poznałam nowych znajomych, poznałam przyjaciółkę.
A jednym z głównych punktów podsumowania sześciu lat nauki było wręczenie nagród najlepszym uczniom. Nagrodą Nernsta w tym roku będą mogli chwalić się Nina Górska i Weronika Weber, natomiast stypendium Nernsta przyznano Emilii Kosela.
Nagroda burmistrza Wąbrzeźna trafiła do Jagody Kudłacz, nagroda przewodniczącego Rady Rodziców do Jacka Sadowskiego, a nagroda dyrektora szkoły numer trzy i tytuł najlepszego absolwenta do Miłosza Piórkowskiego.
Łatwo się uczę, szybko zapamiętuję informacje. Najczęściej w domu się uczę bardzo mało, bo z lekcji pamiętam.
Podczas uroczystości w Trójce nie zapomniano także o sukcesach sportowych czy talentach muzycznych uczniów. Swoje umiejętności wszyscy uczniowie wykorzystają teraz w gimnazjum, ale póki co mają wakacje i wakacyjne plany.
I na wakacje jadę na obóz konny na dwa tygodnie.
W wakacje jadę na obóz harcerski, a potem z rodzicami jadę w góry lub nad morze.
Oby tylko pogoda pozwoliła jak najlepiej wykorzystać wolny czas. Planami wakacyjnymi podzielili się z nami także absolwenci Szkoły Podstawowej numer dwa. W tym roku szkołę opuściły trzy klasy szóste.
Na pewno w pierwszy tydzień wakacji jadę na tydzień w Góry Świętokrzyskie z harcerstwa. A po wakacjach, no co, od razu do szkoły i zawierać nowe znajomości, no.
Po wakacjach mam zamierzam iść do dobrej klasy, uczyć się, a no wakacje, no to odpocząć na razie od tego roku szkolnego, no. No i oczywiście wakacje kontaktować się ze wszystkimi starymi przyjaciółmi.
Bo więzi między uczniami dwójki, ale i między uczniami i nauczycielami były tego dnia bardzo widoczne. Program artystyczny dosłownie wyciskał łzy. Wzruszenie nie ominęło szóstoklasistów, pedagogów, ale także i rodziców, których pociechy rozstawały się z ukochaną szkołą.
Żegnamy się z naszą całą klasą, te wszystkie takie łączne przygody, wszystko tak się teraz z tym żegnamy, nie? No tak smutno jest mi trochę. Jednak na przykład Ja tak sobie myślę, że szkoła to takie nasze wolne od nudów, bo zawsze możemy się spotkać, a teraz od nowa wszystko trzeba zacząć w gimnazjum, te nowe znajomości za, za, zawrzeć.
Zanim jednak Marcel zasiądzie w gimnazjalnej ławce, będzie cieszyć się z nagrody za działalność harcerską, jaką otrzymał podczas uroczystego zakończenia szkoły. Ale nie był on oczywiście jedynym wyróżnionym tego dnia. Nagrodą Nernsta zostali wyróżnieni Jarosław Warchulski, Lucyna Sobecka i Patryk Rec. Patryk otrzymał także statuetkę najlepszego absolwenta za średnią ocen sześć zero. Nagroda burmistrza trafiła do Rafała Tylmanowskiego, nagroda dyrektora szkoły do Bogny Matuszewskiej, nagroda Rady Rodziców do Alicji Wróblewskiej, a nagroda Rady Pedagogicznej do Alicji Ratajczak. Laureatem największej ilości konkursów, a więc najbardziej utytułowanym uczniem został Jarosław Warchulski. Dwójka nie zapomniała także o nagrodzeniu uczniów, którzy reprezentowali szkołę w konkursach przedmiotowych, sportowych, którzy pracowali w samorządzie uczniowskim, czy którzy, tak jak Nadia Drozdalska, sławili placówkę zdolnościami muzycznymi.
Nadio, jak długo będzie istniała nasza szkoła, zawsze w jej murach Twojej pechy będzie odbijał się Twój głos. Wzruszający, potężny, głęboki. Dziękujemy Ci za wszystko, kochana.
Ostatni raz mury dwójki wypełnił potężny głos Nadii, ale także i innych utalentowanych uczennic. Wszyscy absolwenci złożyli uroczyste ślubowanie, w którym przyrzekli, że będą godnie reprezentować imię swojej podstawówki. Nie zapomnieli także o podziękowaniach dla ukochanych nauczycieli i pracowników szkoły.
A teraz już przed wszystkimi uczniami z Wąbrzeźna wakacyjne przygody. Nie zapomnijcie skorzystać z ofert miejskich placówek. Więcej na ten temat w ogłoszeniach.
Działalność Stowarzyszenia Wspierania Przedsiębiorczości Powiatu Wąbrzeskiego za rok dwa tysiące dwunasty podsumowano w ubiegłym tygodniu na walnym zebraniu sprawozdawczym. Dyskutowano także, jak usprawnić przedsiębiorczość w naszym powiecie.
Głównymi tematami dzisiejszego, znaczy początek dzisiejszego zebrania to jest przedłożenie i przyjęcie spraw.
Walne zebranie Stowarzyszenia Wspierania Przedsiębiorczości Powiatu Wąbrzeskiego rozpoczęto od sprawozdania zarządu z działalności w dwa tysiące dwunastym roku, sprawozdania finansowego i sprawozdania Komisji Rewizyjnej. W minionym roku stowarzyszenie przeprowadziło między innymi akcję Pozostaw swój jeden procent podatku w powiecie, podczas której udało się zebrać niemal cztery tysiące dziewięćset złotych na działalność charytatywną. W dwa tysiące dwunastym roku przedsiębiorcy zorganizowali także piknik lotniczy czy negocjowali niższe stawki opłat za energię elektryczną. Dlatego też podczas zebrania jednogłośnie udzielono zarządowi absolutorium. Ale mówiono także o tym, co już w tym roku udało się stowarzyszeniu osiągnąć. Między innymi zorganizowano spotkanie z przedstawicielami Ministerstwa Gospodarki czy z urzędnikami, ale także wielki sukces odniósł czerwcowy trzeci piknik lotniczy w Wałyczyku, w którym uczestniczyły całe rodziny.
Chciałbym wszystkim bardzo serdecznie podziękować. Ci, którzy uczestniczyli w organizacji tego festynu, ci, którzy nie szczędzili czasu, nie szczę-, nie szczędzili swoich dóbr, aby, aby to w imieniu i dla dobra społecznego wyszło prawidłowo.
Podczas pikniku ogłoszony został konkurs fotograficzny i filmowy na przygotowanie materiału z tego festynu. Na zebraniu więc wręczono nagrody zwycięzcom. A później nie zabrakło już gorącej dyskusji.
Podczas tego spotkania bardzo dużo tematów w, w punkcie wolne wnioski poruszyliśmy i byłem mile zaskoczony, że przedsiębiorcy, którzy byli, Zaangażowali się w dyskusję i to było dla mnie bardzo, bardzo miłe, że coraz bardziej się integrujemy, że przedsiębiorcy już się coraz bardziej integrują z, z sobą.
A dyskutowali między innymi o współpracy z samorządami. W jakim zakresie? Podzielili się wynikami ankiet dotyczących strefy płatnego parkowania oraz podwyżek stawek podatków od nieruchomości i środków transportu oraz opłat za wody i ścieki i ich wpływie na prowadzenie firm. Burmistrz miasta przedstawił natomiast koncepcję nowej inicjatywy finansowego wspierania lokalnej przedsiębiorczości pod nazwą Samorządowa Polska. A starosta powiatu poinformował, że został złożony wniosek w Urzędzie Marszałkowskim w sprawie remontu drogi Wąbrzeźno-Kowalewo-Pomorskie.
Mogę wszystkich mieszkańców poinformować, że udało się pięciu partnerom, powiatowi golubsko-dobrzyńskiemu, gminie Kowalewo Pomorskie, gminie Wąbrzeźno i miastu Wąbrzeźno, no i oczywiście powiatowi stworzyć wspólny projekt. Podpisaliśmy umowę partnerską i teraz będziemy po prostu przygotowywali się do następnej fazy. Mam nadzieję, że projekt zostanie oceniony pozytywnie i będziemy mogli to realizować.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, w tym roku powinien zostać ogłoszony przetarg, który wyłoni wykonawcę, a zakończenie remontu tej drogi według założeń to początek dwa tysiące piętnastego roku. Do współpracy zachęcał przedsiębiorców także wójt gminy Płużnica. Gminy, która, jak przekonywał, stawia na gospodarkę.
W gminie Płużnica chcemy wykorzystać bliskość autostrady i przygotowujemy Płużnicki Park Inwestycyjny. Aby ma to być w pełni uzbrojony teren w infrastrukturę drogową, kanalizacyjną, wodociągową, gazową, gdzie będziemy oferowali w atrakcyjnych cenach przedsiębiorcom dzierżawę plus zwolnienia z podatków. Ten projekt ma dużą szansę powodzenia, ponieważ jesteśmy na pierwszym miejscu na liście rankingowej w celu uzyskania dotacji z Regionalnego Programu Operacyjnego.
W pełni przygotowany teren będzie gotowy w dwa tysiące piętnastym roku, ale już dziś przedsiębiorcy mogą rozmawiać o współpracy w Płużnicy. Szkoda tylko, że niewielu z nich wysłuchało informacji na te tematy. Frekwencja na zebraniu była bowiem niewielka. A jak przyznaje prezes stowarzyszenia, jest pewien problem z integracją środowiska przedsiębiorców w Wąbrzeźnie.
Dziwi mnie to, że podczas indywidualnych rozmów osoby raczej są chętne i wykazują pewną inicjatywę. Natomiast kiedy przychodzi do spotkania, do zebrania, na, na którym są bardzo ważne sprawy poruszane, nie ma ich. I to jest, to jest takie trudne w tym wszystkim. I niemniej jednak jestem przekonany, że jeszcze jeśli popracujemy nad tym w perspektywie czasu, Będziemy poszerzać swoje kręgi i będzie nas coraz więcej w stowarzyszeniu. Bardzo liczę na mądrość naszych przedsiębiorców z Wąbrzeźna i z powiatu.
A to, miejmy nadzieję, przyniesie korzyść nie tylko przedsiębiorcom, ale i całemu lokalnemu społeczeństwu, bo przecież rozwój gospodarki jest dziś tak bardzo potrzebny.
Sprawozdanie zarządu działalności za dwa tysiące dwunasty rok. Panie prezesie, oddaję głos.
Na zebraniu sprawozdawczym spotkali się także członkowie Związku Kombatantów. Była to okazja do wręczenia odznaczeń i wybrania nowych władz.
Zebranie sprawozdawczo-wyborcze Koła Miejskiego Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i Byłych Więźniów Politycznych odbyło się dwudziestego szóstego czerwca w Wąbrzeskim Domu Kultury. Tradycyjnie spotkanie otworzył prezes zarządu koła, pan Józef Marks. I tuż po przywitaniu gości nadszedł czas na wręczenie odznaczeń za zasługi dla Związku Kombatantów. Trafiły one do pani Bożeny Szprynieckiej, pani Haliny Chojnickiej, pana Wacława Góralskiego oraz pana Leszka Kawskiego. Podczas zebrania dokonano także wyboru nowych władz koła. Do zarządu weszli prezes Józef Marks, wiceprezes Halina Chojnicka, skarbnik Jadwiga Szymczak, sekretarz Marianna Bokota i członkowie Jerzy Sarnecki, Wacław Góralski, Czesław Wilk, Władysława Kuchyt i Urszula Fiałkowska. Przewodniczącą komisji rewizyjnej została Jadwiga Grąbkowska, a członkami Regina Górska i Krzysztof Dejewski. Delegatami na zjazd wojewódzki zostali natomiast wybrani Józef Marks i Halina Chojnicka.
W tym tygodniu karnet kulturalny to przede wszystkim informacje z Wąbrzeskiego Domu Kultury, a w nich wielki sukces Orkiestry Dętej, nowa moneta, którą można nabyć w Miejskim Punkcie Informacji, a także wystawy Wąbrzeskiego Domu Kultury. W niedzielę szesnastego czerwca w Amfiteatrze Gminnego Ośrodka Kultury w Śliwicach odbył się czternasty Festiwal Orkiestr Dętych O S P imienia Leona Landowskiego. W konkursie festiwalowym wzięło udział osiem orkiestr, między innymi z Brześcia Kujawskiego, Bysławia, Skwilna, Solca Kujawskiego, a także Wąbrzeźna. Festiwal jak co roku rozpoczął się uroczystą mszą świętą w kościele parafialnym w Śliwicach. Prezentacja orkiestry w przemarszu była jednym z elementów oceny. Każda z orkiestr zaprezentowała trzy utwory, w tym jedną w aranżacji bądź autorstwa Leona Landowskiego. A z jakimi utworami przyjechała na konkurs Wąbrzeska Orkiestra?
Pojechaliśmy tam z czterema utworami, dokładniej Mambo, Tequila, Quando Quando i Rudy Alibaba. Utwory niektóre ćwiczymy już od trzech, nawet więcej lat, a Dwa z nich chyba już od roku nawet. I próby są dwa razy w tygodniu.
Gdy nadszedł czas rozstrzygnięcia festiwalu, nikt nie spodziewał się takiego sukcesu. Orkiestra Dęta działająca przy Wąbrzeskim Domu Kultury zajęła pierwsze miejsce.
Staraliśmy się po prostu zagrać jak najlepiej, tak zawsze, po prostu czuć ten rytm i to, co robić to, co po prostu robimy zawsze. To była taka jakby radość, no, połączona z takim niedowierzaniem cały czas, no bo właśnie tak jak mówiłem, te orkiestry były bardzo dobre, poziom tej muzyki był naprawdę wysoki i naprawdę wszyscy się by, byliśmy bardzo zdziwieni, zdziwieni. To był praktycznie taki dla nas szok, że mimo tej jakby naszej jakby w porównaniu e, mizernej postawy do tych pozostałych orkiestr wypadliśmy naprawdę bardzo dobrze i to wszystkich, wszyscy się cieszyli, ale właśnie było to coś takiego, że wielkie zdziwienie, że właśnie nam się udało.
Całej orkiestrze gratulujemy sukcesu i życzymy kolejnych.
W najbliższą niedzielę Wąbrzeski Dom Kultury zaprasza do wzięcia udziału w niecodziennej imprezie. Otóż siódmego lipca na placu Jana Pawła drugiego odbędzie się trzecia wystawa zabytkowych pojazdów, której organizatorem jest właśnie W D K.
Wszystkich miłośników starych zabytkowych pojazdów zapraszamy w godzinach dziesiąta czternasta na Wąbrzeski Rynek. Po zakończeniu imprezy planowany jest przejazd zabytkowych aut ulicami miasta do mini skansenu w Stanisławkach.
Na wystawie zobaczymy Warszawę, Forda Mustanga czy zabytkową Nysę i wiele innych pojazdów. Wąbrzeźno odwiedzą kierowcy z całego regionu i nie tylko, to więc doskonała okazja do spędzenia niedzielnego przedpołudnia. Początek trzeciej wystawy pojazdów zabytkowych o godzinie dziesiątej. Natomiast następnego dnia w Wąbrzeskim Domu Kultury zostanie otwarta wystawa prac przygotowanych na drugi wojewódzki festiwal konkursów o pszczołach. Festiwal ten rozstrzygnięto podczas tegorocznych Dni Wąbrzeźna. Prace będzie można oglądać w W D K od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do szesnastej.
Dla wszystkich fanów regionaliów, a także kolekcjonerów lokalnych pamiątek mamy nie lada gratkę. Na rynku pojawiła się nowa moneta, tym razem z podobizną ojca Bernarda. Do nabycia jest w Miejskim Punkcie Informacji. Cena tej monety to pięć złotych. Pamiątka ta została wybita przez znanego mincerza Zamku Radzynia Chełmińskiego, pana Mieczysława Łatę. Moneta ta to przede wszystkim wspaniała pamiątka turystyczna. Tuż przed wakacjami biblioteka zorganizowała ostatnie spotkanie z cyklu Moja Biblioteka, Mój Czas, a także ostatnie spotkanie familijne.
No. Każdy ma swoją metodę.
dwudziestego szóstego czerwca do Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej przybyły najmłodsze dzieci ze swoimi opiekunami. Tego dnia bowiem odbyło się już ostatnie z cyklu w tym sezonie spotkanie familijne.
No i dziś właśnie y, będzie takie podsumowanie tego y, naszego projektu y, w formie konkursu pod nazwą Bajkowa Familiada. Chcemy, żeby po prostu to ostatnie spotkanie odbyło się na wesoło, żeby brali w nim udział zarówno dorośli, jak i dzieci. Y, Będą również niespodzianki dla dzieci. Przygotowaliśmy fajne upominki.
Spotkania familijne to projekt, w którym bierze udział stała grupa dwanaściorga dzieci w wieku do czterech lat. Jak mówią bibliotekarki, to pomysł, który trafił w dziesiątkę. Spotkania są bardzo atrakcyjne, dzieci chętnie w nich uczestniczą, a przy okazji wszczepiany jest im nawyk chodzenia do biblioteki i czytania książek.
Teraz mama.
Na ostatnim w tym cyklu spotkaniu zebrały się także uczestniczki projektu Moja Biblioteka, Mój Czas. Tym razem mogły posłuchać ciekawych historii dotyczących rodów wąbrzeskich. O anegdotach i życiu codziennym Działowskich, Ślaskich, Mieczkowskich i Stańczewskich opowiedział im historyk Paweł Becker.
Między innymi o postaci Izabeli Działowskiej pochodzącej z nieodległego Działowa, o jej trzech mężach, znajomości i z rodziną carską, i z Nadieżdą Krupską, o jej fascynujących losach jej i kina, i kawiarni. Była to jedyna kobieta, która przed wojną prowadziła kino w Gdyni i była jedyną kobietą zaangażowaną w budowę tamtejszego portu.
Historie o zbiorach Mieczkowskich w Niedźwiedziu, o pamiętnikach Katarzyny Ślaskiej czy o dokonaniach rodziny Stańczewskich opatrzone były fotografiami. Zarówno projekt Moja Biblioteka, Mój Czas, jak i spotkania familijne realizowane były w ramach Programu Rozwoju Bibliotek, którego celem jest przede wszystkim wzmocnienie potencjału bibliotek działających w małych miejscowościach. Na oba te projekty Wąbrzeska Książnica pozyskała granty na kwotę pięć tysięcy złotych każdy.
Dziękuję Państwu za uwagę. To już wszystko w wiadomościach. Do zobaczenia za tydzień.
Na dziś to już wszystko w programie lokalnym, ale niezmiennie zapraszam do obejrzenia naszych propozycji już za tydzień w środę o godzinie szesnastej. Do zobaczenia!